Dzień dobry, kochani, witajcie w nowym vlogu. Matko, się dopiero obudziłam. Nie wiem, czy wy mnie dobrze widzicie, tak patrzę w ten fokus, bo mi cały czas szaleje. Zrobiłam sobie, o matko, zrobiłam sobie kawę. Włączyłam komputer i mówię, że chyba czas najwyższy rozpocząć zarówno vloga, jak i przede wszystkim ten dzień. Ale jestem opuchnięta. Właśnie, to są skutki tego, że zaprzestałam brać Hydrolite. Wczoraj sobie tutaj położyłam w momencie, kiedy pracowałam przy komputerze, przed komputerem. Kurczę, ja Wam chyba cały czas uciekam, co? Powiedzcie mi. No i zapomniałam. I po prostu zapomniałam. Wzięłam się w wir pracy. Później jeszcze gdzieś musiałam wyskoczyć w jedno miejsce. Jak wróciłam późno, zaraz się, wiecie, umyłam, przebrałam piżamkę i poszłam spać. Więc tak, to są skutki tego, że Hydrolite poszedł w odstawkę. Ale nic. Dzisiaj jest nowy dzień, wracamy na dobre tory, mam kaweczkę. Jedna z Was mnie pytała, gdzie ja te kubki kupuję. Wiecie co, ja Wam kiedyś pokazywałam. To jest pewnie jedna z nowych osóbek, która do mnie dotarła. To jest Homla. To jest Homla. Ja mam wersję też biało-złotą i mam jeszcze wersję, kochani, Boże, patrzę cały czas podgląd. I mam wersję, kochani, jeszcze całą złotą. Cały kubeczek złoty jest. I wiem, że w Homla są dość drogie te kubki, ale powiem Wam, że są naprawdę warte swojej ceny. Tańszą wersję zrobiło Pepco. Nie wiem, jak one się sprawdzają, dlatego się nie wypowiadam na ich temat, jeżeli chodzi o jakość, ale te z Homla the best. Z takich jeszcze nowości i informacji na żywo, to chciałam Wam powiedzieć, że właśnie rozmawiałam wczoraj z Arletką moją i przypomniała mi, poczekajcie, bo stoicie na tym, bo na tym stoicie, że mam przecież do zrealizowania ten prezent marzeń, który od niej dostałam. I jest to, słuchajcie, voucher prezentowy na urodziny, który od niej dostałam w zeszłym roku, na masaż dwugodzinny, dobrze mówię, 2,5 godziny, słuchajcie, 2,5 godziny masażu. Wczoraj do nich napisałam z informacją, czy mają wolne terminy i kiedy. Ja tam zaproponowałam ze dwa, które by mnie interesowały. Może uda mi się, to coś bym Wam z tego pobytu mojego nagrała, ale przecież oczywiście, nie wiem, czy ja Wam mówiłam. Czekajcie. O, ja sobie również sprezentowałam przecież Też prezent, ale już nie na urodziny, tylko na walentynki. Ode mnie, dla mnie. Taki przyszedł w takiej fajnej, ładnej kopercie. I sobie zafundowałam też masaż stóp. 90 minut trwający masaż stóp. Coś pięknego. No i właśnie też powinnam to w jakiś sposób zrealizować, ale spokojnie, bo widzę, że on jest do 12 lutego 2025 roku. Także kochani, mam jeszcze 3 lata. Spokojnie. Tutaj też wchodząc na tą stronę, ten prezent marzeń, tak, prezent marzeń, tak Wam może pokażę, nie wiem, czy kojarzycie. Bardzo fajna opcja, jest naprawdę w czym wybierać. Tam też mogłam sobie przedłużyć bez, chyba za 8 zł dopłata i mogłam sobie przedłużyć bez jakby możliwości, znaczy bezterminowo, Boże, żeby ten kupon był bezterminowy, więc no ale póki co zobaczymy, bo jak nie będzie terminów, to myślę, że chyba będę musiała tą opcję zrobić. No, żeby wiecie, żeby mi po prostu on nie przepadł. Dobrze, kochani. Co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Chyba tyle w kwestii wstępu. Przepraszam, że tak wyglądam, ale wiecie, że ja z tym nie mam problemu. Ja bardzo często też Wam się pokazuję w filmach bez makijażu. Więc cóż, moi drodzy, tak wyglądam z rana. Tak jestem niewyspana, ale się zdrymowało, co? No dobrze. Myślę, że w dalszej części pokażę się już taka wyfiokowana, przygotowana. A tymczasem oddaję się tutaj przyjemności picia kawy. Was, kochani, zapraszam do tego, żebyście zasiedli sobie wygodnie. Zabierajcie sobie coś równie dobrego do picia, do jedzenia, na co tylko macie ochotę. A my co? Zaczynamy! A i jeszcze jedno. Powiem Wam, że teraz czas naprawdę na grube szlafroki, takie kocowe. Uwielbiam tę porę roku, chociażby ze względu na to.
I moi drodzy, przy wtórującej zmywarce <laughs> pokazuję Wam, bo właśnie sobie nałożyłam farbę. Nieraz mnie pytacie, I tym razem będzie chyba nowa czerń, ale nie wiem, czy ja ostatnio też nią robiłam. W każdym razie powiem Wam, że to jest jeden z takich też moich ulubionych odcieni. Jeszcze używam granatową czerń, też oczywiście Loreal Casting. No, tym razem Wam się nie pokażę, jak wyglądam, bo wzięłam naprawdę ostro się <laughs> za to farbowanie i troszkę sobie powyjeżdżałam. W każdym razie pokażę Wam efekt końcowy. Jak już sobie umyję, przyjdę pewnie, żeby się pożegnać. Ale tak, tym razem to jest hebanowa czerń numer 200. Przepiękna. Tak jeszcze z tego miejsca, bo wiem, że niektóre dziewczyny pisały mi, to może ze dwie dziewczyny napisały do mnie na Instagramie, nie wierzyły, że ja sobie sama farbuję włosy. Tak, kochani, sama sobie farbuję włosy, zresztą nieraz Wam pokazywałam na filmach. Ja nie mam z tym problemu, wiecie, farbuję na jeden kolor, więc u mnie jest jakby prostsza sprawa. Co prawda tutaj z długością u mnie zawsze jest problem, ale to też, kochani, da się naprawdę w fajny sposób ograć. No niestety, jak ja bym w Warszawie poszła na takie farbowanie nawet raz na 2-3 miesiące, to pewnie bym 300 zł zapłaciła za to wszystko, a po prostu uważam, że te pieniądze mogę przeznaczyć na coś znacznie lepszego, pożyteczniejszego, aniżeli farbowanie. Tak jest, takie jest moje zdanie. Wiem, że Wam robię food haule, ale stwierdziłam, że skoro tym razem kupiłam tak dość mało tych rzeczy, to Wam szybciutko po prostu zrobię przegląd tego, co kupiłam w takim osiedlowym sklepie. Mąka pszenna, kilogram cukru wzięłam. Jajka oczywiście, jak wiecie, u mnie zawsze muszą być. Wzięłam sobie akurat takie z wolnego wybiegu jedynki, dość ładne. O kurczę, nie zauważyłam, że ono jest pęknięte. No nic, będzie musiało jako pierwsze pójść do zużycia. Tutaj wzięłam sobie też zwykłą, taką najzwyklejszą pastę Colgate. Ona chyba 5 zł kosztowała. Te chyba kosztowały jajka 7 zł. Cukier widzę, że już staniał, bo kosztuje powyżej 5 zł, no ale jeszcze to jest i tak drogo. Mąka chyba też jakieś 4 zł kosztowała. Koperek, nie wiem, chyba złoty 50 czy 2 zł, już nawet nie pamiętam. Mamy koperek, tu mamy pietruszkę, natkę, tu mamy korzeń pietruszki. Chcę zrobić zupkę, więc akurat mi się przyda. Wiecie, tą moją taką buraczkową. No to jak buraczkowa, no to buraki. Ale też się zastanawiam, czy ich po prostu nie ugotować i nie zrobić sobie, wiecie, takiego carpaccio. Zobaczymy. Aczkolwiek mówią, że carpaccio to się nie powinno nazywać, bo carpaccio jest tylko i wyłącznie z mięsa. No ale nic. Dobra, nie mnie tego oceniać, ja się na tym nie znam. Jeżeli Wy uważacie podobnie, no to napiszcie mi na dole w komentarzu. Tutaj mamy pora.
Dobrze mówię? To jest seler, nie por. Tu jest por. Tutaj mamy pora. No i wzięłam sobie jeszcze tak, jogurt bałkański, bardzo go lubię, więc jedno opakowanie, dwie śmietanki osiemnastki. Powiem Wam, że ta kanka, ta marka jest dość dobra, więc myślę, że od czasu do czasu będę sobie ją kupowała. Od co, moi drodzy, wszystkie moje zakupy, nie wiem w jakiej cenie one były, one były chyba, śmietana była chyba za 2 zł z groszami, jogurt też jakoś tak, ten bałkański, kurczę, nie pamiętam, ale chyba 5 zł, około jakoś tak. No wiecie, no w tych osiedlowych sklepikach to znacznie więcej zapłacimy, no ale akurat szłam z pracy, już mi się nie chciało, wiecie, jechać do Biedronki czy do Lidla, bo dzisiaj byłam dość zmęczona. No ale nic, w każdym razie zakupy ładuję do szafki, to co do szafki, do lodówki, to co do lodówki. No, staram się, wiecie, na bieżąco, jeżeli chodzi o warzywa, to na bieżąco je właśnie kupować. No, staram się tak raz w tygodniu. Dobra, kochani, zmykam, zaraz się widzimy. Moi drodzy, wróciłam z pracy i poszłam odebrać przesyłkę. Tak, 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 nie mylicie się, jest to Home&You. Tutaj mamy resztkę, tutaj mamy naklejeczkę, więc wszystko jasne. Wiem, obiecałam sobie, że już więcej nie będę robiła zakupów takich właśnie domowych, ani ciuchowych, ale powiem Wam, że są rzeczy, które bardzo, ale to bardzo mi się od dłuższego czasu podobają w Home&You. I nie wiem, czy wiecie, ale zapewne ci, którzy mnie bardzo regularnie oglądają, wiedzą, że czekam na tę promocję w stylu drugi produkt za 10 zł, a najbardziej wyczekuję na tą promocję minus 10, przepraszam, minus 90% na drugi produkt. No ale nic to. Stwierdziłam, że akurat te rzeczy, na które się zdecydowałam tym razem, dużo tego nie kupiłam, więc powiem Wam szczerze, jak na mnie, to nawet, bo to są dwie rzeczy i zapłaciłam niecałe 80 zł, bo 15 zł kosztowały mnie, nie, przepraszam, jakie 15 zł? Chyba 10 zł kosztowało mnie dostarczenie do paczkomatu, no ale no 10 zł sam transport, natomiast produkty no to za 70 zł, więc uważam, że niezły deal zrobiłam. To są dwie rzeczy, z których mówię, chciałam skorzystać, więc dobrze, już nie gadam, rozpakowuję tę przesyłkę, bo już się nie mogę doczekać. No dobrze, zróbmy to razem. Wiem, że to będzie tak bardziej autentycznie wyglądało. Uwielbiam, uwielbiam to, jak Home&You pakuje rzeczy. Dobra, tu mamy jedną rzecz. Dobra, żeby mi się tutaj nie potegowało, bo powiem Wam, że jedna rzecz i druga to są bardzo kruche rzeczy. Dobra. No dobra. Ach, O, dla uwierzytelnienia, moi drodzy, jest paragon 82 zł 98 groszy. No dobrze, może zobaczmy sobie najpierw tę rzecz. O jest, jedną ręką to wiecie, to ja mogę się podrapać. Okej. Powiem Wam, że myślałam, że to będzie coś większego, ale niech będzie. Spójrzcie. Czyż to nie jest piękne? Czyż to nie jest piękne? No idealnie będzie to pasowało do mojej stylistyki. Ja specjalnie chciałam kupić właśnie tę paterę na jakieś cukierki, wiecie, na coś takiego, a nawet jeżeli po prostu tylko tak postawię na ławie, to też pięknie będzie wyglądało. Druga rzecz, na którą się skusiłam, to jest, moi drodzy, cukiernica. Cukiernica z tej serii takiej też właśnie czarno-białej. Domniemywam, no, wyleć jakiś tam paproszek w środku. Domniemywam, moi drodzy, że ta seria już się będzie kończyła w Home&You, a jak wiecie, mam takie filiżanki też czarno-białe. Szkoda, że nie ma, bo chyba nie wiem, czy było, jeżeli było, to mnie poprawcie. Z tej serii były, kochani, dzbanki. I żałuję, że nie kupiłam, bo miałabym wtedy już komplet. Tak więc, moi drodzy, to jest całe moje zamówienie z Home&You. I tutaj zaraz Wam powiem, co było najdroższe. Gdzie mam ten paragon? Gdzie ja mam ten paragon? A, tu jest. I powiem Wam tak. Ta misa, ta kosztowała 62 zł 99 groszy, natomiast cukiernica była w cenie 52,99. No i miałam rabat właśnie, bo to do tańszej rzeczy było minus te 10, znaczy inaczej, na drugą rzecz tańszą było 10 zł, a droższa to była w cenie regularnej. Tak wygląda paragon, czyli tutaj mamy tą paterę. Cukiernica jest za 10 zł i 10 zł jest za transport, no 9,99 bez jednego grosza, więc w sumie wychodzi 82,98.
Tak za tyle rzeczy, no to w sumie uważam, że bardzo dobry deal. I to chyba była opcja, że nie mogłam kupić stacjonarnie, tylko mogłam zamówić, więc no bo oni bardzo często też takie właśnie robią promocje, że stacjonarnie bardzo rzadko robią, że 10 zł na drugi produkt, nie wiem, jakoś tak. W każdym razie nieważne. Kupiłam, 10 zł to nie jest żaden majątek, jeżeli chodzi o transport, o wiecie, o przesyłkę. A mogłam jeszcze wziąć, wybrać kuriera za 15, tam za 16 zł, ale stwierdziłam, po kiego te 6 zł wydawać. Dobra, kochani, całe moje zakupy. I zaraz Wam jeszcze pokażę te filiżanki czarno-białe. Już Wam pokazuję. O, zobaczcie, to są te. To są te filiżaneczki. Ja do tego jeszcze mam takie kubki, do tego jeszcze są talerzyki. Zobaczcie, ja myślę, że akurat to przepięknie razem będzie wyglądało, nawet jak gdzieś położę, wiecie, dla gości. No i ta patera, no coś pięknego, prawda? No moim zdaniem to jest cudo. Chciałam kupić jeszcze takie dynie, też czarno-białe, ale powiem Wam, że już nie było. Już nie było w sklepie online, więc może jak będę gdzieś stacjonarnie, to jeszcze zajdę do Home&You, jak będzie fajna promocja, być może stacjonarnie ta, że 10 zł na drugi produkt, to być może się skuszę i kupię, ale uważam, że ten zakup był idealny. Dajcie mi znak, czy coś kupiliście na tych promocjach, czy w ogóle lubicie te promocje, bo wiem, że niektórzy pisali mi, że jak najbardziej, że lubicie właśnie te promocje minus 10, no przepraszam, minus 90% na drugi tańszy produkt. Wiem, że niektórzy byli podzieleni i wolą właśnie te 10 zł na drugi produkt tańszy. No ale nic, póki co mam komplecik i jestem bardzo z niego zadowolona. Moi kochani, ja przychodzę, żeby zakończyć tego vloga i powiem Wam, że w ogóle, ale to w ogóle nie mam czasu. Zrobiłam sobie taki, powiedzmy, mocniejszy makijaż. Nie wiem, czy mnie dobrze widzicie, mam nadzieję, że nie tracę fokusu, bo tak jak Wam mówiłam ostatnio, naprawdę ten fokus mi szaleje. Wychodzę do pracy, więc tutaj szybciutko tak Fancy Nights. Pisałyście mi, że to już się chyba zrobił klasyk. Jest to Jessica Simpson, która jest ponadczasowa. Zgadzam się z Wami. Dobra, pierścionki tutaj praktycznie dwa, a tutaj widzicie, miałam założyć. A założę sobie również tego. Czyli same dzisiaj takie, o, powiedzmy, obrączki, brylanciki. Na usta musiałam sobie nałożyć, wiecie co, jakąś taką pomadkę bardziej satynową, bo od tych matów to mi się tak zaczęły wysuszać usta. Ale nic to, dobrze, moi drodzy, bo ja zaraz się naprawdę spóźnię. Tak się zastanawiam, czy do tego mam jeszcze jakąś apaszkę sobie założyć. Niech będzie.
Myślę, że nie jest źle. Klasycznie dzisiaj czarne spodnie. Wiem, na czarnym nic nie widać. Miałam przestawić kamerę w tamto miejsce, no ale trudno. Mam nadzieję, że się chyba nie obrazicie. Okej. Oj, jakieś tutaj paprochy, bo prałam z takim swetrem szarym. Dobra, nieważne. Zaraz sobie muszę wyrolkować. No i tutaj bluzeczka taka żółta. W końcu już troszeczkę jesieni za oknem, więc tutaj musimy troszkę tego koloru wrzucić. A teraz w ogóle filmy moje ukazują się z nowym intro. Dajcie mi koniecznie znak, czy to jesienne intro Wam się podoba, czy Was wycisza. Starałam się, żeby było takie, wiecie, troszeczkę inne, takie rysunkowe. Nie wiem, czy mi to wyszło. Mnie się na przykład bardzo podoba. Zachęcam Was oczywiście ponownie do tego, żebyście zostawiali subskrypcję. Pamiętajcie, żeby zostawić ślad po sobie w postaci właśnie komentarza. Dobra, uciekam, bo ja się naprawdę zaraz spóźnię. Buziaczki. No i tak jak zawsze, do następnego. Ciao!